Od zawsze miałem mnóstwo pomysłów na własne aplikacje. Myślałem o tym, jak byłoby super stworzyć narzędzia, które pomagałyby mi w codziennej pracy czy życiu. Ale miałem jeden malusieńki problem. Nie umiem programować. Myślałem, że to koniec, że moje pomysły skończą w szufladzie z wielkim napisem Game Over, brak umiejętności technicznych. Ale wiesz co? Myliłem się i to grubo. Już za chwilę pokażę Ci, jak stworzyć własną aplikację z pomocą A I i połączyć ją z dowolną automatyzacją w n osiem n. Tak więc, bez zbędnego przedłużania, lecimy z tematem. Na start szybciutka rozgrzewka, zaczniemy od części pokazowej. Pokażę Ci dwie aplikacje, które zbudowałem za pomocą ciekawego narzędzia A I Hostinger Horizons, a następnie zautomatyzowałem w n osiem n n osiem n. A zaraz po tym przejdziemy krok po kroku przez cały proces, abyś Ty, mój drogi widzu, również mógł stworzyć coś podobnego u siebie. Na pierwszy ogień leci aplikacja, która jest takim ładnym, customowym okienkiem czatu, z którego mogę sterować moim agentem A I w n osiem n. Jak widzisz, mamy tutaj: cześć, jestem Twoim asystentem A I, jak mogę Ci dzisiaj pomóc? Zapytajmy się go, co tam. Hop, jak widzisz, tu się pokazuje moje zapytanie, widzimy asystent A I, widzimy, że mieli trzy kropeczki, więc za chwilkę powinien mi udzielić odpowiedź. Łączy się teraz z moim n osiem n. Cześć, wszystko w porządku, dziękuję, jestem gotów do działania. Mogę pomóc w wyszukiwaniu rekordów w Airtable lub w planowaniu postów na social media, w czym mogę Ci dzisiaj pomóc. Więc zapytajmy go, skoro już tak zaproponował. Więc zapytałem asystenta, jakie rekordy są w mojej bazie. Jest tam ich pięć lub sześć. Zobaczymy, co odpowie. Hop, napisałem mu: sprawdź wszystkie. Oto lista pięciu rekordów znalezionych w twojej bazie danych. Mamy tutaj linki do YouTube'a, nazwy różnych filmów, tak więc to działa, ale to nie koniec. Jeśli chodzi o budowę tej aplikacji, to genialną robotę tutaj odegrało Horizons, które na podstawie mojego prompta, widzisz go tutaj po lewej stronie, takiego dość rozbudowanego, stworzyło całą aplikację za mnie. Następnie wyglądało to tak, że ja tylko dopisywałem jakieś rzeczy. Hop, a aplikacja to dodawała, naprawiała, więc ja byłem takim menadżerem, a Horizons zajmowało się całą, całym kodowaniem, całą tą brudną robotą. Jeśli chodzi o tego prompta, to później pokażę Ci, jak coś takiego stworzyć, bo jak możesz się domyślić, nie tworzyłem tego samodzielnie od zera. Jedną z tych rzeczy, która mega pozytywnie mnie zaskoczyła w Horizons, jest funkcjonalność, dzięki której możemy w kilkanaście sekund zintegrować naszą aplikację, tudzież stronę internetową z dodatkowymi zewnętrznymi narzędziami. Wystarczy, że tutaj u góry na tej belce klikniemy integrację. Hop, do naszej dyspozycji jest na przykład bramka płatności Stripe, którą widzisz tutaj, dzięki której możemy podłączyć nasz sklep internetowy, stworzyć w zasadzie i podłączyć i z poziomu tej aplikacji strony zarządzać produktami, zamówieniami, płatnościami. Mamy też opcję raportowania, możemy podglądać różne statystyki, więc właściciele e-commerce'ów lubią to, ale to, co mnie tutaj zdecydowanie bardziej zaciekawiło, to ta baza Supabase, która jest tutaj, to baza danych, którą wykorzystałem w tej aplikacji, którą przed chwilą Ci pokazałem. Pewnie teraz zastanawiasz się, do czego przydała mi się taka integracja z bazą danych i już Ci tłumaczę. Wystarczyło tak naprawdę kliknąć tutaj w integrację, przejść do Supabase, założyć konto i połączyć całość. Hop, jak widzisz, mamy status połączono. Następnie za pomocą prostego prompta w tym okienku po lewej stronie, o tutaj, poprosiłem Horizons o to, aby dodało funkcjonalność rejestracji i logowania do mojej aplikacji. Będąc tutaj w okienku mojej aplikacji, mamy tutaj taki guzik wyloguj się, możemy z niego skorzystać. I teraz jak wpiszemy sobie tutaj maila, a następnie błędne hasło, wpiszę je celowo, żeby Ci pokazać, że to działa. Wpiszmy sobie dupa raz, dwa, trzy. Hop, jak widzisz, błąd logowania, sprawdź dane i spróbuj ponownie. Więc widzimy, że to hasło nie działa. Teraz wpiszmy poprawne. Hop, w tym momencie hasło zadziałało, a ja zalogowałem się do mojego konta. Mało tego, każda zalogowana osoba ma dostęp do swojej unikalnej historii rozmów zbudowanym w chat agentem A I w n osiem N. Tutaj ponownie całą robotę za mnie odwaliło Horizons. Ja tylko poprosiłem o stworzenie unikalnego I D dla każdego okienka czatu, a następnie spiąłem całość w n osiem N, a Horizons spięło to w Supabase. Żeby Ci to lepiej zobrazować, możemy go zapytać, kim jesteś. On teraz chwilę przemieli, zaraz nam udzieli odpowiedź, kim jest i czym się zajmuje. I będziemy mogli zapytać go o to, o co go zapytaliśmy i będzie pamiętał tylko to, co jest w ramach tej rozmowy. Więc zapytajmy go, czy pamięta, o co zapytałem go w pierwszej wiadomości. On teraz przemieli i powinien: tak, pamiętam, zapytałeś mnie, kim jesteś. Kim jestem. Więc widzisz, te okienko kim jesteś przechowuje tylko pamięć dotyczącą tego okienka. To okienko co tam przechowuje pamięć do okienka co tam, zostaw suba, zrób to proszę, jeżeli tego nie robisz, przechowuję zostaw suba. Dodałem też jeszcze jedną fajną funkcjonalność, no dobra, Horizons dodało ją za mnie, a mianowicie możliwość zmiany nazw dla poszczególnych czatów, więc możemy kliknąć sobie tutaj, napisać rob test, hop, i jak widzisz, nazwa się zmieniła. Dodatkowo też mogę najechać sobie tutaj, kliknąć w ikonkę śmietnika i usunąć taki, taką historię czatów.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
A teraz zobacz to, mój agent A I ma dostęp do bazy danych Airtable, gdzie inna automatyzacja w n osiem N, N osiem N, dodaje transkrypty moich filmów zaraz po publikacji, a następnie na ich podstawie tworzy posty promocyjne dla moich filmów, które mogę chwilę poprawić i opublikować na moim LinkedInie. Jak widzisz, poprosiłem tutaj agenta o to, aby powiedział mi, jakie rekordy znajdują się w mojej bazie danych, YouTube Transcriber, nazwa tabelki i podał dane, po których możemy szybko zlokalizować właściwy rekord, czyli film, na przykład unikalny I D danego rekordu w Airtable. On napisał, że tutaj przeszuka, potrzebuje bardziej szczegółowych informacji, by znaleźć konkretny rekord. Więc ja podszedłem do tego trochę inaczej, przewrotnie i powiedziałem do niego, a powiedz mi, jakie są w bazie, w sensie rekordy, chyba jest pięć, chyba jest ich pięć lub sześć. On wypisał mi listę tych wszystkich rekordów, jak tutaj widzisz. Mamy tutaj tytuł filmu, bo tak się składa, że w tej bazie są jeszcze transkrypcje filmów i od innych twórców, które wykorzystuję do researchu. Po prostu sprawdzam sobie, zamiast oglądać każdy film, to czytam transkrypt albo analizuję go z A I-em. Mamy I D rekordu, więc poprosiłem go o to, aby podał mi zawartość kolumny promo LinkedIn dla rekordu I D Rec coś tam coś. To jest dokładnie, to dokładnie ten film, Stwórz sieć agentów A I od zera, czyli taki mój kurs bezpłatny, który znajdziesz na moim YouTubie N osiem N, n osiem N dla początkujących, którzy chcą nauczyć się budować agentów. Link też będzie w opisie. Więc asystent A I znalazł tutaj zawartość kolumny promo LinkedIn dla rekordu o I D, czyli ten wskazany. Mamy tutaj treść tego posta. Mamy tutaj informację, że cały kurs jest dostępny tutaj i zapytał mnie, czy potrzebuję czegoś jeszcze z tego rekordu. Ja mu powiedziałem, że chciałbym, aby edytował treść tego posta i dodał adres U R L z pola link, bo w tej tabelce jest jeszcze pole z linkiem do filmu. W miejsce placeholdera wstaw swój link tutaj, czyli tu. I w skrócie opisałem mu to, on to zrobił, ale to nie wszystko, bo gdy mam już takiego posta, to mogę poprosić agenta na czacie, aby ten skorzystał z M C P, ciekawego, bezpłatnego narzędzia do planowania publikacji w social media. Coś takiego jak Buffer czy Publer, ale bez konieczności płacenia za subskrypcję. To, co teraz zrobimy, to poprosimy tego asystenta, aby skorzystał z tego narzędzia i zaplanował nowego posta z tą treścią, którą tutaj przesłał, na moim LinkedInie w piątek dwudziestego szóstego września o dziewiątej trzydzieści. Mamy coś takiego, poproszę Cię, abyś zaplanował posta z treścią powyżej na moim osobistym profilu LinkedIn. Chcę, aby post był zaplanowany na piątek, dwudziestego szóstego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina dziewiąta trzydzieści. Klikamy Enter i czekamy, aż agent zajmie się resztą. Za chwilę powiem Ci, co to za bezpłatne narzędzie i pokażę Ci, jak ta aplikacja wygląda od zaplecza w n osiem n, ale zanim do tego przejdziemy, oddaję głos babci Janince, która w kilku zdaniach wyjaśni Ci, czym jest to całe M C P, o którym wspomniałem przed chwilą.
No dobrze, drogi wnusiu, M C P to skrót od Model Context Protocol i działa trochę tak, jak specjalny tłumacz, który pozwala sztucznej inteligencji, a konkretnie agentom A I, rozmawiać z różnymi narzędziami, nawet jeśli każde z nich mówi innym językiem. Dzięki temu agent A I nie musi uczyć się obsługi każdego narzędzia osobno, wystarczy, że zna M C P i może swobodnie z niego korzystać. To trochę tak, jakby miał jeden uniwersalny pilot do każdego urządzenia w twojej chałupce.
Dzięki M C P tworzenie przeróżnych automatyzacji staje się o wiele szybsze, prostsze i przyjemniejsze. Mam nadzieję, że babusia mogła Ci jakoś pomóc, ale pamiętaj, ziemniaczki możesz zostawić, ale mięsko to zjedz. Buziaczki.
Dziękujemy babciu Janinko za super wyjaśnienie. Drogi widzu, zostaw teraz proszę łapkę w górę, bo to będzie sygnał dla babci, aby pojawiała się częściej w moich materiałach. Teraz wróćmy do naszego automatu i sprawdźmy, czy agent A I zaplanował poprawnie posta na moim profilu. Jak widzisz, zaciął się dwa razy i to jest normalne, miał, był jakiś problem z serwerem M C P po prostu po stronie n osiem n. Zdarza się, samo życie, nie będę cię tutaj ściemniać, czasami takie rzeczy się pojawiają i to jest zupełnie normalne, ale wrócił do nas z odpowiedzią: świetnie, post został pomyślnie zaplanowany na twoim profilu LinkedIn Robert Szewczyk na dzień dwudziestego szóstego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie dziewiątej trzydzieści. Możesz sprawdzić zaplanowany post pod tym linkiem. Więc teraz to, co możemy zrobić, to kliknąć sobie tutaj, hop. I jak widzisz, mamy piątek, dziewiąty, dwudziesty szósty, godzina dziewiąta, klikamy, hop, mamy treść posta, mógłbym sobie ją teraz edytować. To bym trochę ewentualnie poprawił, a chociaż jest dobrze. No i mógłbym to zostawić, dodać tu grafikę czy inne rzeczy, tak więc to wygląda. Uprzedzając komentarze, wiem, że tego typu dedykowane rozwiązania, jak na przykład Open Web U I już istnieją, ale zrobiłem tą aplikację, aby pokazać Ci, jakie możliwości mamy w dzisiejszych czasach i co możesz stworzyć w kilkadziesiąt minut, nawet jeśli nie jesteś programistą i nie potrafisz pisać kodu. Już za chwilę zabiorę Cię na zaplecze i pokażę Ci, jak ta aplikacja wygląda od środka w n osiem n, ale najpierw przejdźmy do demo aplikacji numer dwa. Teraz czas na prawdziwą petardę, czyli coś, co uratuje tyłek każdemu specjaliście, który ma problemy z asertywnością wobec klientów. Być może znasz ten ból, kiedy nagle w twojej skrzynce pojawia się mail od klienta z prośbą o małą zmianę, która jak później się okazuje, tak naprawdę jest nowym wielkim projektem, który najlepiej abyś zrobił na A S A P i to za darmo. Cóż, ja niestety znam to aż za dobrze. Właśnie tak powstał pomysł na aplikację Generator Anti-Scope Creep, która działa następująco. Wklejasz prośbę klienta o zmianę, która wykracza poza uzgodniony wcześniej zakres prac, więc daj mi chwilę, zaraz do Ciebie wrócę. Dobra, mamy następującą treść maila. Cześć Robert, wiem, że umawialiśmy się na dwie rundy poprawek na stronie sprzedażowej mojego kursu, ale jutro premiera i chciałbym zmienić tylko jeden element w sekcji Hero plus trzy rzeczy w sekcjach poniżej. Wiem, że jesteś na wyjeździe, ale potrzebuję to dziś ogarnąć, aby jutro móc ruszyć ze sprzedażą. Kiedyś mi pomogłeś w weekend, więc wierzę, że teraz też damy radę. Daj znać, czy masz trzydzieści minut na szybkiego calla, najlepiej dziewiętnasta dwadzieścia. Pozdrawiam, Janusz Januszek.
Więc mamy coś takiego. Teraz wybieramy ton odpowiedzi. Możemy wybrać asertywny i profesjonalny, elastyczny i uprzejmy, twardy, ale grzeczny, empatyczny i partnerski. Tak więc weźmy dla przykładu twardy, ale grzeczny. Następnie mamy w tej aplikacji też coś takiego jak opcje zaawansowane. Kliknijmy sobie tutaj. Mamy tutaj kontekst, zakres ustalony opcjonalnie, czyli możemy nadać szerszy kontekst, powiedzieć nam, powiedzieć A I trochę więcej o naszej sytuacji, aby sztuczna inteligencja mogła lepiej to zrozumieć i naturalnie udzielić jeszcze lepszą odpowiedź. Więc napiszmy coś tutaj. Mamy coś takiego, umawiałem się z klientem na dwie rundy poprawek w cenie, które wykorzystał, było ich nawet pięć, ale nic nie mówiłem. Klient z reguły jest taki, że prosi mnie o coś i nie chce za to płacić. Mówiłem mu, że nie pracuję w weekend, bo jadę odpocząć. Jestem mega zmęczony po premierze O M A A I edycji automatyzację. Natomiast klient pamięta, że kiedyś pomogłem mu z dobrego serca i teraz to wykorzystuję. Mogę mu pomóc najszybciej w poniedziałek, ale za dodatkową opłatą. Klikamy wygeneruj odpowiedź, możemy też wygenerować przykład czegoś takiego. Hop, mamy informację gotowa, odpowiedź wygenerowana, zjeżdżamy sobie niżej. No i czeka na nas coś takiego. Temat maila, re, pilna zmiana na stronie sprzedażowej, możemy sobie to skopiować. Mamy treść maila. Cześć Janusz, dziękuję za wiadomość, rozumiem, że zależy Ci na szybkich zmianach przed jutrzejszą premierą. Zgodnie z naszymi wcześniejszymi ustaleniami w ramach projektu przewidziane były dwie rundy poprawek, które zostały już wykorzystane. Proponowane przez Ciebie zmiany w sekcji Hero i w sekcjach poniżej wykraczają poza pierwotnie uzgodniony zakres. Chętnie Ci pomogę, ale ze względu na to, że jestem poza biurem i mam zaplanowany weekend, najwcześniej będę mógł zająć się tym w poniedziałek, będzie to wymagało dodatkowej wyceny. Jeśli jesteś zainteresowany, proszę o przesłanie szczegółowej listy zmian, wycenię jej i wrócę z propozycją. Możemy też umówić się na krótki call w poniedziałek, aby omówić szczegóły i ustalić priorytety. Daj znać, czy to rozwiązanie Ci odpowiada. Pozdrawiam, Robert. Teraz mógłbym sobie to skopiować. I co jest fajne, mamy tutaj też dodatkowe sugestie wyceny, następny krok. Dodatkowe zmiany wykraczają poza uzgodniony zakres i będą wymagały odrębnej wyceny. Orientacyjny koszt to dwie trzy godziny pracy. Co jest jeszcze fajne w Horizons, to to, że mamy tutaj coś takiego u góry jak edytuj zawartość, gdzie mogę kliknąć i mogę zmienić dowolny tekst na stronie, jeżeli coś mi się nie podoba albo chciałbym, żeby było inaczej, co jest mega fajne i wygodne. I co najważniejsze, taką aplikację możesz opublikować za pomocą jednego kliknięcia, dokładniej tutaj opublikuj, dzięki czemu będzie publicznie dostępna i podzielisz się nią ze światem w kilkanaście sekund. To właśnie tutaj widać pełną moc narzędzi pokroju Hostinger Horizons, a skoro już przy tym jesteśmy, przed chwilą mogłeś zobaczyć dema dwóch aplikacji, które stworzyłem w kilkadziesiąt minut bez pisania kodu. Być może zastanawiasz się, jakiego magicznego narzędzia A I użyłem. Tą magiczną różdżką zasilaną A I jest świetna platforma Horizons od głównego partnera technologicznego mojego kanału, a więc firmy Hostinger. Pomyśl o Horizons jako swoim osobistym partnerze A I, który jest jednocześnie twoim designerem, programistą i copywriterem. Ty tylko wpisujesz pomysł, a narzędzie w kilka chwil buduje dla ciebie działającą, responsywną stronę lub aplikację bez kodu i niepotrzebnego stresu. A co najlepsze, to rozwiązanie all-in-one. Z rocznym planem Horizons dostajesz darmowy hosting na rok, własną domenę, czy chociażby te integracje, które przed chwilą Ci pokazałem. Dodatkowo w pakiecie masz też wsparcie dwadzieścia cztery na siedem, działa, przetestowane oraz trzydziestodniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Więc jeśli masz w głowie jakiś pomysł, który od dawna chciałeś zrealizować, to nie ma na to lepszego momentu niż jest teraz. Wchodzisz na stronę Hostinger Horizons z linku w opisie, wybierasz interesujący Cię plan, weźmy na przykład plan Starter z siedemdziesięcioma wiadomościami miesięcznie, klikamy wybierz plan. Następnie wybierasz okres dwanaście miesięcy, możesz też przetestować przez miesiąc. Hop, ale jeżeli wybierzesz dwanaście miesięcy, klikniesz tutaj posiadasz kod rabatowy, następnie wpiszesz wielkimi literami Robert, H H, klikniesz zastosuj. Brawo, właśnie zgarnąłeś fajną zniżkę na start, dzięki czemu wszystko wychodzi jeszcze taniej. Dobra, koniec tego gadania, zabieram Cię do moich workflows w n osiem n osiem N i pokażę Ci, jak to wygląda od kuchni. Skoro już wiesz, jakie możliwości kryją się za Hostinger Horizons, to nadszedł ten długo wyczekiwany czas, abyś rzucił okiem na to, jak wyglądają moje aplikacje od środka w n osiem n. I tutaj też dopowiem, że korzystam ze sprawdzonego V P S-a od firmy Hostinger, więc jeśli chcesz zacząć swoją przygodę z budowaniem automatyzacji w n osiem n, to w opisie znajdziesz również specjalny link oraz kod, dzięki któremu wszystkie plany roczne wyjdą Ci jeszcze taniej. Więc przejdźmy sobie do aplikacji, klikamy zarządzaj aplikacją, żeby przenieść się do n osiem n. I zaczniemy w pierwszej kolejności od tego chatbota, który Ci pokazałem. Hop, wchodzimy sobie tutaj. Aby połączyć naszą aplikację stworzoną w Horizons czy w innych tego typu narzędziach z n osiem n, korzystamy z webhooka. Jak sobie tutaj wejdziemy, mamy webhooka z metodą post. Webhook, najprościej mówiąc, to taki łącznik pomiędzy naszą aplikacją a n osiem n i dzięki tej opcji tutaj respond using a respond to webhook node możemy nie tylko odbierać wiadomości z Horizons, ale także zwrócić te wiadomości na czacie w naszej aplikacji. Następnie mamy tutaj noda respond to webhook, hop, mamy respond with first incoming item, czyli to jest ta odpowiedź od A I. Mamy tutaj agenta A I, którego mocno nie modyfikowałem, dodałem jakiegoś bardzo prostego system prompta, który opisuje mu, kim jest, nic tutaj nie kombinowałem. Mamy tutaj podpięty model od Anthropic, a mianowicie Claude Sonnet trzy i pół. Mamy tutaj Postgres Chat Memory, który jest skonfigurowany z Supabase'em. Całość konfiguracja była bardzo prosta, w zasadzie A I w Horizons powiedziało mi, jak to zrobić, więc jeżeli chciałbyś w ogóle taki poradnik o tym, jak połączyć taką bazę z Supabase'em i wykorzystać ją jako pamięć dla twoich agentów, dzięki czemu mogą przechowywać więcej i wyszukiwać o wiele łatwiej i szybciej te informacje, to daj znać w komentarzu. Mamy tutaj M C P Postiza, czyli tego narzędzia, z którego korzystaliśmy w przypadku zaplanowania publikacji w social media, na postu na moim LinkedInie. I w ramach ciekawostki powiem, że Postiz jest narzędziem open source, a więc możesz korzystać z niego w zupełności za darmo, bez płacenia od kilkudziesięciu do nawet kilkuset złotych miesięcznie za narzędzia do publikacji kontentu w social media typu Publer czy Buffer.
Jeśli ten temat Cię interesuje i chciałbyś zobaczyć poradnik, gdzie krok po kroku pokazałbym Ci, jak uruchomić Postiz na własnym serwerze i spiąć całość w n osiem n, to daj mi znać w komentarzu. I mamy tutaj jeszcze jednego toola, czyli Search Record. Jest to połączony z moim Airtable. Jak widzisz, mamy tu wybraną bazę YouTube Transcriber, tabelkę YouTube Transcriber i filtrowanie ustawiłem tak, że kliknąłem tutaj tą gwiazdkę, hop, że to A I definiuje to, w jaki sposób ma wyszukiwać te informacje w mojej bazie danych. Jeśli natomiast chodzi o to, jak wygląda backend, czyli logika aplikacji numer dwa, czyli naszego generatora anti-scope creep, to wygląda bardzo podobnie. Ponownie mamy tutaj webhook, który spina nasze dwie aplikacje. Następnie mamy moduł switch i działa on tak, że w zależności od tego, jaki ton wybierze użytkownik, taka ścieżka jest uruchamiana. Mamy tutaj te cztery tony, które były do wyboru w aplikacji, tylko po angielsku. Więc w zależności od tego, który ton wybierze użytkownik w aplikacji, to uruchomi się odpowiednia gałąź w naszej automatyzacji. Mamy tutaj moduł set, czyli edit fields. Jak sobie wpiszemy, mamy set, edit fields. Weźmy sobie ten firm but polite, czyli ten, z którego skorzystaliśmy. I tutaj zamieniamy, a żeby ci lepiej to pokazać, weźmy sobie w executions. Skopiujmy sobie to tutaj. Hop. Mamy tutaj ton, czyli jak wybierzemy firm but polite, mamy stanowczy, ale kulturalny, granice jasno, tone description zamienia się na firm but polite. Następnie znowu mamy pole edit fields. Tym razem mamy tutaj system user prompta, którego przekazujemy do naszego L L M-a, do naszego A I-a. Mamy tutaj system prompta, jesteś asystentem do spraw komunikacji, bla bla bla. Utrzymuj styl zgodny z. Tutaj się podstawia ta zmienna z modułu set. Mamy jakiś tam dodatkowy opis. W przypadku user prompta mamy coś takiego, hop, client request, czyli tu przekazujemy tą wiadomość mailową od klienta. Scope context, czyli tutaj mamy ten dodatkowy kontekst. Tone, mamy te słowa, które się powtarzają o tutaj z tego poprzedniego noda. Tutaj mamy użyj tonu, mamy firm but polite, więc tak to wygląda. Następnie to jest przekazywane do Basic L L M Chaina z podpiętym Gemini dwa i pół Flash. Skorzystałem z Gemini dwa i pół Flash dlatego, że ma w nazwie Flash i naprawdę jest szybki. Przetestowałem kilka różnych modeli. Stwierdziłem, że ta aplikacja musi działać szybko, że musi ta odpowiedź być szybka dla użytkownika, że nie może to być jak w przypadku tamtego czatu, gdzie dajemy złożone zapytania, więc chcemy, aby były wykonane dobrze. Tutaj musi być szybka odpowiedź, więc Gemini dwa i pół Flash na OpenRouterze został połączony. Dodatkowo w opcjach ustawiłem maksymalną liczbę tokenów na siedemset i temperaturę na zero przecinek cztery, dzięki czemu te odpowiedzi są troszkę mniej przewidywalne, tak najprościej mówiąc. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ustawienia, ustawiłem tutaj Require Specific Output Format, ponieważ nasza aplikacja w Horizons musi przyjmować dane w JSONie, w formacie JSON. Tak więc mamy tutaj wybrany schema type generate from JSON example. Mamy tutaj przykładowy JSON, na bazie którego A I stworzy naszego JSONa.
Prompt user message to jest ten prompt z modułu set. System message, czyli system prompt, też jest z tego modułu set, czyli mamy te zmienne system prompt tutaj, user prompt tutaj przeciągnięte, hop. Następnie mamy parsera, który ładnie nam zamienia tutaj JSONa. Jeżeli chodzi o to, jak stworzyłem ten kod, nie jestem programistą. Mam przeglądarkę Dia, nagrałem o niej film. Po prostu napisałem to, co chcę stworzyć, pokazałem tutaj, jak widzisz, okienko z n osiem N i Dia sama przygotowała ten kod. Więc dostaliśmy ładny JSON, który został przesłany naszym webhookiem. Tym razem odpowiedź JSONem. Mamy respond body i zrobiliśmy to w ten sposób, czyli wybrałem sobie te dane stąd, z tego parsera i podłożyłem je tutaj. Dzięki temu te dane przesyłają się w odpowiedni sposób i podstawiają się w odpowiednie okienka, rubryczki w mojej aplikacji. Jak wyglądał proces tworzenia moich aplikacji? Był całkiem prosty i sprawił mi dużo funu. Zacznijmy od początku. W przypadku aplikacji numer jeden chciałem po prostu przetestować, jak wygląda integracja takiej aplikacji z bazą danych Supabase i jak mogę ją wykorzystać w mojej aplikacji, więc nie ma tutaj żadnych ciekawych rzeczy w zasadzie, ale jednak ciekawie robi się w przypadku aplikacji numer dwa, bo jak widzisz, mamy tutaj asystentkę A I w Gemini Aeris, którą poprosiłem, aby przejrzała moje notatki i na ich podstawie zaproponowała mi pomysły na aplikację. Tak dostałem pomysł numer jeden, generator haków i storytellingu do treści, pomysł numer dwa, nawigator wieczornego spadku mocy, A D H D Meltdown Manager, też fajne, asystent do delegowania zadań, walidator pomysłów biznesowych, model myśliciela i generator komunikacji z klientem Anti-Scope Creep, który już możesz kojarzyć. Pomysł numer pięć mi się spodobał, więc poprosiłem pomysł na piątkę i zapytałem się, jak to widzi zarówno po stronie funkcjonalności w Horizons, jak i automatyzacji w n osiem N. Ona mi tutaj trochę odpisała. Hop. Tutaj spróbowałem z promptem, bo nie ukrywam, że zanim stworzyłem te dwie aplikacje, trochę potestowałem Horizons i prompty z Gemini'a mi nie odpowiadały, więc to, co zrobiłem, to skopiowałem tutaj to, co mi wysłała Aeris w tym miejscu. Następnie przeszedłem do Chat G P T. Stwierdziłem, że skoro Gemini nie daje rady, to może konkurencja sobie da radę. I nie myliłem się, w tym przypadku skorzystałem z konkretnego custom G P T, czyli takiego, takiego customowego, customowej wersji Chat G P T z G P T Store'a. Link do niej będzie w opisie. I zrobiłem tak, że napisałem, jaką aplikację chcę stworzyć, skopiowałem te rzeczy od Aeris, wybrałem tutaj model G P T pięć Thinking z tym ro-, z włączonym dłuższym rozumowaniem. Tutaj widzimy, że po pięćdziesięciu jeden sekundach G P T dopytał mnie jakiejś rzeczy, napisałem, że chcę, żeby aplikacja była po polsku i G P T przygotowało one-shot prompta dla Horizons.
Gotowy do wklejenia. Więc ja po prostu skopiowałem to i, i wkleiłem tego prompta do Horizons. Dzięki temu miałem dokładną dokumentację per D tego projektu, więc całość poszła pomyślnie, ja nie musiałem się męczyć, bo wcześniej próbowałem kilka razy stworzyć coś z promptem od Gemini, ale to nie wychodziło, było dużo poprawek, dużo męczenia się. Tutaj zadziałało to idealnie. To, co zrobiłem, to wgrałem tutaj prompt prywatny asystent do spraw n osiem N, czyli mam takiego swojego dedykowanego prompta, on też będzie w opisie, jeśli chcesz skorzystać i się nim pobawić. I zamieniłem czata w mojego takiego prywatnego asystenta do spraw budowania automatyzacji w N osiem N, w n osiem N. On mi tutaj rozpisał całość krok po kroku, jak ta aplikacja mogłaby wyglądać. Hop, widzimy różne rzeczy, wskazówki, system prompty, user prompty, jakieś ustawienia tych modułów. Poradził sobie genialnie, byłem mega zadowolony. Dopytywałem o jakieś rzeczy, typu ten trim context. Jakby ja też nie mówię, nie znam się na wszystkim, więc za, po to mogę, po to korzystam z A I, żeby nadrobić te rzeczy, których nie ogarniam. Więc A I mi trochę tu wyjaśnił, co jest czym, trochę popoprawiał, ja z nim trochę porozmawiałem. Tutaj poprosiłem jeszcze, aby rozpisał mi, jak ustawić L L M-a. Jak widzisz, on mi tutaj rozpisał. Jakieś miałem błędy, to też mu wysyłałem, co z tym zrobić, dostawałem odpowiedzi. Trochę się pobawiłem, trochę pozmieniałem na swoje i finalnie wyszło. Jeśli chodzi o to, jak połączyłem tą aplikację, to jak widzisz, mamy coś takiego tutaj w punkcie trzecim jak webhook, placeholder i konfiguracja, U R L webhooka, placeholder, webhook U R L. Czyli najpierw poprosiłem o wygenerowanie tej aplikacji, jak ona działała, to w N osiem N, w n osiem N utworzyłem webhooka, następnie przeszedłem do Horizons i powiedziałem, żeby podmieniło webhooka na testowego, a jak wszystko działało, upe-, już upewniłem się, że wszystko jest tak, jak być powinno, poprosiłem jeszcze raz Horizons o to, aby podmieniło webhooka na webhooka produk-, produkcyjnego, którego miałem w n osiem N, w N osiem N. Aplikacja numer dwa, czyli generator anty-scope creep, powstała w nieco ponad godzinę, kiedy razem z moim ziomkiem Chrisem, Krzysztofem Bohaczykiem, wracaliśmy busem z bardzo fajnego eventu A I Miners w Katowicach, gdzie swoją drogą miałem okazję wygłosić prelekcję. Wracaliśmy do Wrocławia i to doskonale pokazuje, jak potężne i proste w obsłudze są dzisiejsze narzędzia A I i jakie możliwości mają. I tak to właśnie wygląda od pomysłu w notatkach do w pełni działającego M V P aplikacji połączonej z automatyzacjami w n osiem N w niewiele ponad godzinę. Bariera wejścia w świat tworzenia własnych narzędzi nigdy nie była prostsza. Oczywiście mówię tu o drobnych rozwiązaniach na własne potrzeby lub pierwszych działających wersjach, a nie wielkich komercyjnych aplikacjach, żeby była jasność. Mam nadzieję, że ten materiał Cię zainspirował. Jeśli tak, to koniecznie daj mi znać w komentarzu, jaką apkę stworzyłbyś dla siebie i zostaw proszę łapkę w górę, bo w ten sposób pomagasz mi rozwijać ten kanał, a ja mogę tworzyć więcej tego typu treści dla Ciebie. Jeśli jesteś tutaj nowy, to zachęcam Cię do zostawienia suba, bo w ten sposób nie przegapisz kolejnych praktycznych filmów, które pojawiają się co tydzień. I pamiętaj, że zamiast dalej czekać, możesz już teraz skorzystać ze specjalnego linku oraz kodu w opisie i zamienić swój pomysł w działającą aplikację bez pisania kodu, a to wszystko dzięki narzędziu Horizons od głównego partnera technologicznego mojego kanału, a więc firmy Hostinger.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!